Dzień dobry, a dzisiaj witam was ten piękny i słoneczny dzionek. No niestety jest już trochę późno, z tego względu, że no niestety najpierw miałem zajęcia do późna, a potem jeszcze musiałem załatwić dwie ważne sprawy finansowe. Ale nagrywam ten odcinek dzisiaj, a nie jutro, ponieważ no chciałbym, żeby po prostu ta relacja jeszcze była w miarę y, na świeżo, tak na gorąco, żeby po prostu jak najmniej informacji mi umknęło. Y, I dzisiaj będę po prostu y, opowiem wam, jak było, y, jak ja się czułem podczas tego y, biegu rodzinnego, pikniku w, na Wawrze w lesie Sobieskiego. Także zapraszam do oglądania. No tak jak mówiłem, no chciałbym nawet kurczę pojechać tam teraz do tego lasu, no nie? Ale no kurde, no już jest godzina osiemnasta, zanim bym tam dojechał, już byłoby dziewiętnasta trzydzieści, zanim bym to nagrał powiedzmy tą godzinę, no to byłaby dwudziesta trzydzieści, zanim bym wrócił, byłaby dwudziesta druga, a jeszcze nie wszystko jest na jutro y, zrobione, także na dzisiaj nawet, kurde, no ja jeszcze tam będę dzisiaj coś robił, też sporo rzeczy, więc... A i tak przypuszczam, że dzisiaj już pójdę spać o bardzo póź- późnej porze. No i jak wiadomo, biegu miał się odbyć o godzinie dwunastej. Zresztą i tak nie odbył się o godzinie dwunastej, tylko wystartowaliśmy o dwunastej zero trzy, bo tak gadali i przedłużali. Było trzysta pięćdziesiąt możliwych miejsc. No i słuchajcie, pomimo, że ja już tam byłem dziewiąta czterdzieści siedem, no to już, słuchajcie, byłem zapisany jako dwieście sześćdziesiąta trzecia osoba. Także warto było rano wstać, a oczywiście pojechałem tam sam. No bo nikomu przecież nie chce się rano wstać i dupy ruszyć. No bo stwierdziłem sobie, kurczę, no ja regularnie nie biegam, no bo w sumie to co mi z tego biegania jest, no kurde, no. Bieganie to może co najwyżej, kurde, to nie wiem, no łydki trochę wyrzeźbić i kondycję poprawić, ale no kurde, no nie no. Co jak co, ale no warto też trochę tej masy mięśniowej jednak przybrać, a to temu zbytnio nie służy. Teraz oczywiście, jaki jest ten chłodniejszy sezon, ponieważ jak będzie wiosna i lato, no to wtedy wiadomo, że będzie przewaga tego roweru mimo wszystko. I tych sportów właśnie takich y, kinetyczno-ruchowych, nie? No ale dobra, no cztery i dwie dziesiąte kilometra. No i takie założenie miałem, y, żeby to przebiec w mniej niż dwadzieścia minut. No i się udało, no dziewiętnaście minut pięćdziesiąt trzy sekundy miałem. Yy, no bo kurde wiadomo, że jakby ktoś tam kurde tak regularnie już biega, no to yy, jemu to dobrym czasem byłoby na przykład piętnaście minut, no nie? No ale ja i tak jestem z tego zadowolony. No bo tak stwierdziłem sobie, dobra, no cztery i dwie dziesiąte kilometra to nawet dla osoby, która nie biega regularnie, to to nie jest nawet tak, żeby sobie tak pobiec kurde truchtem, tylko kurde no z całej petardy cały czas biec, no nie? Przed bieganiem chodziły sobie takie postacie, jak Król Julian, jak taki misiek, nawet nie wiem z jakiego filmu. A, i świnka Peppa tam jeszcze była, no nie? No tam piątki się zbiło, się przytuliło, no nie? No i ciekawie, fajnie, nie? Zdjęcie mam, właśnie, zdjęcie to mam w ogóle na koniec wrzucę, dobra? Do napisów końcowych. No i tam były różnego rodzaju też konkurencje. I jedną z nich, czy jedyną? No i były takie cztery takie kosteczki, które jakby się tam podświetlały. I trzeba było refleksowo czterdzieści pięć sekund, jak najwięcej tam <laughs> No stuknąć, nie? Tych kosteczek. Yy, I to jest takie zadanie na refleks, a potem część druga tego wyzwania na wioślarce pięćset metrów przepłynąć. No i wiadomo, kurde, no jeszcze moje ręce nie są jakieś dobrze wyrobione, dlatego dla mnie był większy wysiłek, się tam wszystko ponapinało. Ale i tak, słuchajcie, osiemdziesiąt trzy y, uderzenia, no to powiem tak, no najlepsza osoba miała dziewięćdziesiąt siedem, więc no to kurde, y, nie jest jakoś też bardzo duży schyłek, a niektórzy mieli po pięćdziesiąt sześćdziesiąt. Y, ale w tym wiosłowaniu, no to miałem dwie minuty jedną sekundę, no jestem z siebie i tak dumny i tak. Ale przykładowo tamci, najlepsza osoba miała minutę dwadzieścia siedem, więc to już w ogóle, kurde, kozak jakiś, nie? I była też strzelnica, gdzie sobie tam dzieciaki z kulek, y, pistoletów strzelali do celu. No ale stwierdziłem, dobra, no jak ja byłem mały, no to się raczej nie wystrzelałem, nie? Y, dobra, y, ja też chcę i y, też trochę sobie postrzelam tam. I ogólnie, tak jak mówiłem, ten las jest bardzo fajny. Ja tam się muszę wybrać wieczorem, jak y, odeślą mi z powrotem tą lampkę. Y, ponieważ jak wiecie, tego Bontragera zgubiłem, więc no straszna lipa, czterysta ponad złotych w plecy. No ale dobra, y, skupmy się na tym, co mamy w tej chwili y, ostatnich takich wydarzeń, no nie? Y, także tak. Y, przed biegiem musi być rozgrzewka. No ale oczywiście, jak tam ci z przodu tam ćwiczą, no to ja tym, kurde, stojąc z tyłu, no nie widzę, no. Nie widzę tych ćwiczeń, ale słychać, no, dobra. Robimy przysiady. Raz, dwa, trzy, tam do dziesięciu liczy, nie? No kurde, co to jest? Ja tak jak sprężyna, pią, pią, pią. I kurde, ze trzydzieści machnąłem i jeszcze potem, dobra, no to teraz może na jednej nodze sobie porobię, no i kurde, no wiadomo. Yy, właśnie, taka sprawa, jeśli macie telefon Realme osiem Pro, jak ja coś nagrywam przednim aparatem, to przez chwilę jest jasno, a potem to wszystko tak się ściemnia, kurde, no i siebie nie widzę, a mi na tym właśnie zależy, więc kurde, jeśli wiecie, jak to gdzieś tam w ustawieniach zmienić czy coś, to to napiszcie mi w komentarzu, że jest po prostu jakiś tryb oszczędzania energii się tu włącza wtedy, czy co. No i dobra, yy, zaczynamy, start biegu. No i dobra, ale no kurde, weźcie się, poprzesuwajcie, no kurde, no nie widzicie, że Konrad Kondzisław biegnie? Zróbcie mi miejsce, żebym was mógł powyprzedzać po prostu. No i tak biegnę, kurde, i jak to byłoby zarąbiście, jakby tak, kurde, tak pierwszy tam dobiegł. No i co, no, no, no i oczywiście tam już niektórzy po pół kilometrach, ech, ech, nie mam już siły. Ale no, jak mówiłem, kurde, biegnę, i wyprzedzam tam co po niektórych i już jest ten kilometr, no zaczyna mnie już kuć w boku, kurde, już mnie kolko łapie, ale co to, kurde, jest ból? Kurde, nie ma co się nad sobą w ogóle użalać, nie zwracam na to kompletnie uwagi. Czy jak kolarze jadą sto siedemdziesiąt kilometrów podczas jakiegoś, kurde, nie wiem, Tour de Pologne, no to kurde, nikt przecież nie powie, że a piernicze, nie chce mi się, będę sobie jechał powoli teraz, kurde, nie, rywalizują, cisną do końca, kurde. No to ja też wiem, że ja mam, kurde, mocne te nogi, że mam dobrą kondycję i kurde, przebiegnę te cztery kilometry dwieście metrów dobrą prędkością i, i, i tak będzie.
Trzymając to całkiem solidne, mocne tempo, co po niektórych udało mi się tam wyprzedzać, fajnie generalnie pod górkę, nie? Bo tam niektórzy pod górkę nie mieli siły wbiec, ale tak, no co, jak z kopyta, kurde, jak na Agrykoli, nie? No i potem z górki też tam niektórzy wolni sobie po prostu biegli, żeby sobie krzywdy nie zrobić, a takie biegnę szybko, ale też nie aż na tyle, żeby kurde mi jakoś tętno mega skoczyło, bo yy, generalnie to tak. Mm, no i tam tych trenerów tam co ci ciekawym biegali, niektórzy to kurde widać już, że regularnie biegają, ale oni to raczej chyba na dłuższych dystansach, ponieważ no mówię, no yy, te, te, i tak byłem od nich szybszy i tak, ale najbardziej to mi się podobała końcówka. Jak była taka prosta dwieście metrów, tam już niektórzy w ogóle się poddawali. Biegnę sobie i tam jakiś kurde chłopiec taki, nie wiem, z dziesięć lat, wiedzie, że tutaj kurde pan biegnie, że no nie może być gorszy, no i biegnie jeden sprintem z całej siły, nie? Troszeczkę kurde, no my mamy mniej więcej równe tempo, nie? Ja tym swoim mocnym truchtem, on tym swoim kurde sprintem, ale po jakimś czasie się zdyszał, no to go ciach, jeszcze tam z sześciu po drodze wyprzedziłem, no i kurde przybiegłem, no z tych co widziałem osób szósty, w kwalifikacji byłem dwudziesty szósty generalnie, ale powiem wam tak, to w ogóle było trochę bez sensu, ponieważ generalnie ten dystans można było równie dobrze przejechać rowerem i, i kurde nawet psy dostawały yy, numerki. To kurde, niektórzy ludzie to się w ogóle nawet nie załapali na to przez to. To trochę w ogóle bez sensu jest, kurde, no bo wiadomo, to miał być piknik rodzinny, no nie? No to można się temu wybaczyć, kurde, no ale pierwsze miejsce osoba miała dziesięć minut pięćdziesiąt dwie sekundy. No to kurde, nie wiem, to może właśnie naprawdę ktoś na rowerze tam cisnął, bo to byłoby wykonalne jak najbardziej, bo tam była ta droga całkiem dobrze, fajnie tak ubita i, i dało się y, szybko jechać. Nie, a, albo po prostu, kurde, ktoś sobie zażywa jakieś narkotyki, tam ktoś, kurde, wciągnął i pędzi, nie? No i na koniec biegu, kurde, mały talerzyk y, zupy pomidorowej, jeszcze nie powiedziałem, tam rzeczy odłożyliśmy tam w depozycie do takich worków tam, y, więc one były tam dobrze przypilnowane, więc nie musiałem biegać z tym plecakiem, y, całkiem dobrze to było y, zorganizowane. Także no mówię, no jak na osobę, którą nie biega, no to ja jestem z siebie zadowolony. Y, I będę właściwie, o, jeszcze powiem wam tak. I tam, kurde, na ostatnich metrach to taki, kurde, sprint dałem, nie? No i myślałem już generalnie, że jak tam dobiegłem, że ten medal dostałem już, kurde, spocony mocno. No, że teraz zaraz, kurde, mi się ciemno przed oczami zrobi, że zaraz, kurde, będzie mi niedobrze, że to zawiruje wszystko. Nic z tych rzeczy. Było normalnie, tak jakbym, kurde, po prostu jakiś mocniejszy wysiłek. I kurde, ja bym nawet przebiegł drugi raz tą trasę, nie? Dlatego postanowiłem, że ja będę biegał takie, kurde, yy, mini maratony, takie do dziesięciu kilometrów, bez wcześniejszego przygotowania. Tak po prostu, o, zapiszę się i będę sobie biegł. No bo też, kurczę, jakby były te zapisy online przez internet, byłoby łatwiej, ponieważ bym się już zapisał tam wcześniej i by nie trzeba było tak wstawać rano, bo to kurde jednak półtorej godziny autobusem się jedzie, bo to na drugi koniec Warszawy.
Yy, tylko po prostu by człowiek sobie tam przez internet kliknął i było, mógłby tam być nie na przykład na tą dziewiątą czterdzieści siedem, tak jak ja byłem, tylko na przykład na jedenastą trzydzieści, nie? No ale tak ogólnie, no to cieszę się, że wziąłem udział w tym wydarzeniu. No i dobrze, yy, teraz yy, przypomnijcie mi o tym. Mam w planach dla was nagrać yy, dwa odcinki. Jeden będzie to recenzja licznika Sigmy B C czternaście szesnaście, który już kupiłem dobrze ponad rok temu. Yy, w, tam, yy, w czerwcu pi- pierwszego to było chyba, albo pod koniec maja, tam dwudziesty dziewiąty czy coś. Chyba zamówiłem go wtedy, w zeszłym roku. A drugi to będzie o ćwiczeniach na brzuch, które wzmacniają brzuch, żeby mieć mocniejszy brzuch i ładnie wyrzeźbiony sześciopak. No i wiadomo, kurde, no bolą mnie nogi, yy, yy, łydki, kurde, dwugłowy, kurde, nawet pośladki, ale i tak warto było. A właśnie, co do nagród. No, nic nie wygrałem, ale najważniejsze jest, yy, że w ogóle udział wziąłem. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Widzimy się już niedługo. Do widzenia.
Sherry Lady Marianne, Sherry Lady Marianne, he will make all your dreams come true. Sherry Lady Marianne, Sherry Lady Marianne, together night and day, and you will be the same. Sherry Lady Marianne, Sherry Lady Marianne, he will make all your dreams come true. Sherry Lady Marianne, Sherry Lady Marianne, he keeps on loving you, we all never feel so blue, oh ho.